Tytan, największy księżyc Saturna, kryje w sobie tajemnice, które jeszcze niedawno były dla nas nieodgadnione, tajemnicze. To nieziemskie z pewnością ciało, które przypomina Ziemię, ale nie jest wcale do niej podobne. No bo jego powierzchnia jest otoczona gęstą atmosferą. Skrywa nie wodę, ale ciecze, płynące w postaci metanu i etanu. Odkrycie mórz i jezior na Tytanie, dokonane za pomocą sondy Cassini, otworzyło nową erę w badaniach tego niezwykłego miejsca. Jednak pytania pozostają. Jak wygląda tamtejszy krajobraz? I czy na jego morzach szaleją fale? Chyba tak. Witam serdecznie w dzisiejszym Astronewsie. Tytan jest księżycem pełnym paradoksów. Położony jest dziesięciokrotnie dalej od Słońca niż Ziemia. Jego powierzchnia jest martwa i zamrożona, bo temperatury tam sięgają tak minus 180 stopni Celsjusza. Atmosfera jest gęstsza od ziemskiej, a składa się głównie z azotu i węglowych jakichś tam związków organicznych, takich jak metan i etan. I to właśnie te substancje normalnie w postaci gazowej na Ziemi, na Tytanie zachowują się jak ciecze, tworząc rzeki, jeziora, a nawet i morze morza. Odkrycie istnienia tych form wodnych otworzyło nowe pytania o klimat i warunki panujące na powierzchni Tytana. No bo tak, w 2007 roku dzięki misji Cassini udało się potwierdzić obecność dużych zbiorników ciekłego metanu i etanu na jego powierzchni. Spoko, ale jednakże czy te morza i jeziora są takimi spokojnymi lustrami, czy może ich wody poddane są działaniu potężnych fal? I badania przeprowadzone przez zespół z MIT mogą zrewolucjonizować naszą wiedzę o Tytanie. No, analizując zdjęcia z misji Cassini, ci naukowcy zidentyfikowali takie oznaki erozji na linii brzegowej, metanowych mórz i jezior. Przeprowadzone symulacje sugerują, że te erozje są wynikiem działania fal, które uderzają o brzegi i erodują materiał, z którego logicznie zbudowane są wybrzeża. Jest to chyba takie pierwsze odkrycie połączone z Tytanem i sugeruje nam na pewno, że jego powierzchnia nie jest tak statyczna, jak wszyscy sądziliśmy. I wbrew pozorom to jest bardzo ważna sprawa w kontekście kolejnych misji. No bo misja Dragonfly zaplanowana na 2028 ma na celu dokładniejsze zbadanie Tytana, w tym jego mórz i jezior.
Naukowcy muszą się przecież dowiedzieć, czy jeziora są spokojne, czy bardzo pofalowane. Badacze przeprowadzili analizę trzech różnych scenariuszy, aby zrozumieć, jak kształty linii brzegowej na Tytanie mogą się zmieniać w czasie. Pierwszy scenariusz zakładał kompletny brak erozji przybrzeżnej, gdzie linie brzegowe pozostają naprawdę praktycznie niemal niezmienione. Drugi scenariusz za to sugerował, że erozja jest napędzana przez fale, które uderzają o brzegi, erodując je i kształtując ich kształt. A trzeci scenariusz opisywał proces erozji równomierny, gdzie materiał przybrzeżny stopniowo rozpuszcza się lub opada pod własnym ciężarem. I ci naukowcy wykorzystali symulacje komputerowe, aby modelować, jak każdy z tych scenariuszy mógłby wpływać na kształt linii brzegowej na Tytanie. Wyniki ich badań sugerują, że najbardziej prawdopodobnym, najbardziej możliwym wyjaśnieniem dla obserwowanych cech na fotografiach sondy Cassini są fale. Symulacje pokazały, że fale metanu i etanu mogą faktycznie uderzać o wybrzeże Tytana, erodując je podobnie jak fale morskie na Ziemi. Wyniki badań nad falami mogą dostarczyć nam bardzo istotnych informacji o klimacie i warunkach atmosferycznych panujących na jego powierzchni. Wiatry, które wywołują po prostu te fale, mogą być bardzo dużym kluczem do zrozumienia dynamiki atmosferycznej tego nieziemskiego świata, tego po prostu innej dynamiki niż naszej na Ziemi. Jakie inne sekrety Tytan jeszcze skrywa? Czy uda się nam kiedyś przyjrzeć jego falom i sztormom bezpośrednio? Odpowiedzi na te pytania mogą znajdować się na horyzoncie kolejnych misji kosmicznych. Tymczasem Tytan pozostaje jednym z najbardziej fascynujących miejsc w naszym kosmicznym sąsiedztwie, zawsze gotowym na odkrycia, które mogą całkowicie zmienić nasze zrozumienie wszechświata. I to tyle. Dziękuję za oglądanie Astronewsa i obserwujcie ten profil po więcej kosmicznych informacji.